Może pomóc szanownej sąsiadce?
Nie, dziękuję.
A ja bym na przykład dał się zaprosić na herbatkę.
Potrzebuje pan jeszcze jednego skandalu w kamienicy.
Nie wiem o żadnym.
To się pan dowie.
Zaraz wróci pani.
Nie wróci.
Jezusie!
Mój dom na ulicach cichy.
Będzie głośny.
Co to za głupie aluzje?
Ciocia będzie babką.
Won!
Co się stało, mamo?
Nie wypytywać, zapamiętać. Skromność to skarb dziewczęcia.
Dzisiaj cioteczka za wszystko płaci.
Ja?
Za milczenie.
Hanka chce 1000. W złocie. Tak się rozzuchwaliła.
Zrobię tak, że cioteczka pozbędzie się kłopotu.
Za lekką ręką dom prowadzisz, za lekką. Felicjan nigdy nie wychodził z domu bez mojego pozwolenia. A u ciebie cała rodzina chodzi po mieście, nie wiadomo gdzie. A Felicjan chodził tu, na spacery, dookoła tego stołu. I miałam go na oku.
Może się opuściłam, ale to mama nosi krew na rękach.
Dzisiaj nowy film grają. Mogłabyś zobaczyć.
Chodzi do tej lafilendy. Spod 20 na pierwszym piętrze.
Ja ci podwyższę pensję.
A to osioł.
Tylko Zbyszko ma siedzieć w domu.
Ale jak to zrobić, proszę pani?
Ja mam ci tłumaczyć, jak to zrobić? Co tu się dzieje w mojej kamienicy?
Biedna kobieta próbowała się otruć przez męża.
Udało się?
Pani Dulska, to pani mówi, że ja chcę się zabić. To ja zabiję jego.
Błagam cię, powiedz coś raz w życiu, słowo!
Nie garbić się i niczego nie rozpowiadać. Dom to studnia, zapamiętajcie raz na całe życie.
Będzie skandal na wszystkie gazety. Mamy po to cztery ściany, mamy po to sufit, żeby swoje brudy prać w domu, rozumiesz? Żeby o tym nikt nie wiedział.